Zmiany są druzgo-, druzgoczące. Kwoty, jakie ustawodawcy zaprezentowali, znacznie wzrosły, a zwłaszcza przy większych prędkościach. Przy przekroczeniu powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to jest ta największa stawka, kierowca ma zapłacić tysiąc pięćset złotych mandatu, gdzie dotychczas kwota była to pięćset złotych. Zmiany na poniższych szczeblach prędkości również są znaczne. Przy czterdzieści jeden pięćdziesiąt przekraczają o ponad dwukrotną wysokość dotychczasowych kwot. Myślę, że zmiany, jakie są wprowadzone, ciężko jednoznacznie powiedzieć, na co mają wpłynąć. Z pewnością na budżet, natomiast nie jestem pewien, czy wpłyną na bezpieczeństwo jazdy z prostych względów. Stawki są zbyt wygórowane, mają na celu odstraszyć kierowców od jazdy agresywnej. Naliczanie kary na bazie zarobków jest bardzo miarodajne i przyniesie większy efekt, aniżeli wprowadzanie jednolitych kar dla wszystkich, dlatego że one nie są wtedy... Gdzie tu sprawiedliwość? Jaka sprawiedliwość, jeżeli ja, zarabiając trzy tysiące czy tam dwa tysiące złotych, mam zapłacić całą swoją pensję, a drugi pan sobie tylko powie do policjanta, pisz pan. Na pewno da to do myślenia kierowcom. Jeżeli potencjalny kierowca, który przekroczy prędkość o dwadzieścia bądź pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, dostanie karę rzędu jego pensji, no to na pewno gdzieś ten temperament będzie, będzie zmniejszony, jeżeli chodzi o, o, o agresywną jazdę. Ale czy to przyniesie efekt w postaci bezpiecznej jazdy na drogach i bezpieczeństwa, wzrostu bezpieczeństwa? Nie jestem tego pewien ze względu na, na nawyki kierowców, tak? Wielokrotnie y, próbowaliśmy wpłynąć na temperament kierowców, y, czy to poprzez spoty informacyjne, czy kampanie, y, które mówiły o bezpieczeństwie y, i o odpowiedniej kulturze jazdy. Natomiast no, żeby zmienić temperament kierowców, no niestety trzeba nad tym pracować. Tego się nie da zrobić od tak, a na pewno nie da się tego zrobić w formie zwiększenia kar. Dużo lepiej by było, gdyby ustawodawcy pomyśleli o formie karania punktami.